Afera na całą Polskę z bankami, które tutaj widzisz. No i ten jeden szczegół, czyli wyrok TSUE, wszystko nam rozjaśnia. I powiem Ci to teraz w dużym uproszczeniu. Jeśli bierzesz kredyt na przykład na 50 tysięcy złotych, bank dolicza Ci 10 tysięcy prowizji i 10 tysięcy ubezpieczenia, albo jedno i drugie, to na starcie masz 70 tysięcy do spłaty. I wszystko było spoko, gdyby nie jedna rzecz, a to, że banki od tej całej kwoty naliczają Ci odsetki, a zgodnie z prawem nie mogą tak robić. To jedyną słuszną opcją, którą powinieneś robić, to zastosować sankcję kredytu darmowego, odzyskać wszystkie odsetki, które zapłaciłeś do dnia dzisiejszego. Te pieniądze otrzymasz z powrotem, a wszystkie odsetki na pozostały okres kredytowania będą umorzone, co w rezultacie będziesz spłacał sam kapitał, który pożyczyłeś. A i zapomniałbym, wisienka na torcie, twoja rata spadnie aż o połowę. Czyli w rezultacie masz darmowy kredyt gotówkowy. Jeśli masz taką umowę, to powinieneś ją sprawdzić, czy zawiera błędy. Chętnie Cię w całym procesie przeprowadzę, a żeby to zrobić, no to musimy sprawdzić, czy Twoja umowa zawiera błędy, a taką wyślij na mojego maila. Poprowadzimy Cię krok po kroku oraz dowiesz się, ile możesz odzyskać pieniędzy za błędnie naliczone koszty. I pokochaj życie na darmowym kredycie. Do usłyszenia.